Zakończyliśmy Chanukę i troszeczkę smutno, bo nie ma tego światła w naszych domach, światła naszych świeczek i czujemy pustkę w, w środku. Brakuje tego światła. Jak powiedzieliśmy w naszych wcześniejszych nagraniach, że to wyjątkowe światło, które Hashem stworzył Sheishes Yemei Bereishis podczas sześciu dni, kiedy stwarzał nasz świat. Na początku stworzył światło, wyjątkowe światło, dobre światło, które po trzydziestu sześciu godzinach od stworzenia tego światła postanowił schować, ponieważ wiedział, że w przyszłości będą źli ludzie na tym świecie, którzy nie zasługują na to dobre światło. Dlatego Hashem schował to światło. Jak wiemy, co rok podczas święta Hanuka to światło wychodzi na zewnątrz, możemy z niego korzystać. I teraz, kiedy Hanuka się zakończyła, nie ma tego światła. Czujemy pustkę. Ale, jak wiemy, menora reprezentuje Torę. Jak wiemy, ner mitzwa ve Torah or, mitzwa z Tory to świeczka, a Tora jest światłem. Hashem schował to światło, to Or Haganus, które stworzył. Gdzie je schował? W naszej Torze. W naszej Torze. Dlatego, mimo tego, że święto Hanuka się zakończyło i nie mamy naszych świeczek, tego światła z naszych świeczek, mamy coś głębszego, coś lepszego. I wciąż to światło, które też wyszło podczas święta Hanuka, to wyjątkowe światło Or Haganus, oprócz światła naszych świeczek, to Or Haganus, które Hashem stworzył i schował, które wyszło z naszych świeczek, to głębokie, dobre światło jest w naszej Torze. Jest w naszej Torze. Tak więc wciąż możemy korzystać z tego światła, ucząc się Tory. Dlatego bardzo często widzimy na twarzy człowieka, który uczy się Tory, widzimy światło. Widzimy, jak jego twarz błyszczy światłem.
Wielcy rabini, wielcy cadycy, ludzie prawi, ludzie sprawiedliwi, którzy uczą się Tory, widzimy na ich twarzy. Widzimy to światło. Jakie światło? To właśnie światło, które Hashem stworzył Szeszes Mei Bereshis podczas sześciu dni stwarzania świata, które schował, schował właśnie w naszej Torze, z którego wciąż możemy korzystać, mimo tego, że Hanuka się zakończyła. Dobre wieści, wciąż możemy korzystać z tego światła, więc miłej nauki, miłej nauki Tory i yy, miłego, dobrego korzystania z tego światła. Oby to światło, światło Tory oświetliło nas, oświetliło nasz, nasz świat. Dalej, więcej światła. Z każdym dniem więcej i więcej. Miłego dnia.